No, wstawaj, Bolo, wstawajcie, wstawajcie, wstawaj.
O, czemu mi przeszkadzasz się?
Kto złowi szybciej rybę, wygrywa, chodźcie.
Jaką niby rybę? Gdzie? Dobra, w takim razie...
No tam, w jeziorze.
Ej, czekajcie, a Surson?
Ej, Surson, chodź z nami połowić rybki.
Okej, dobra, w takim razie Surson też idzie. Surson nie umie mówić, ponieważ jest pieskiem. Dobra, w takim razie idziemy, ja idę od tej strony. Mam nadzieję, że właśnie dojdę sobie szybciej. Ała, moje nogi. Jezus Maria, co to tutaj jest? O nie, zobaczcie, co to są komary jakieś, jak to jest w ogóle możliwe? To jest naprawdę... Au! Jezus Maria, gryzą mnie, pomocy! Co jest, widzowie? Wszystkie komary się nam rzuciły. Au, one mnie chyba zabiją. Ojejku, widzowie, obudziłem się w moim łóżku. Co jest? Czemu nie mam rączki? Kim ja niby jestem? Nie czuję się jakoś człowiekiem. Co? Ja jestem wielkim komarzyskiem. Boże, jaki on jest okropny. Znaczy, jak ja jestem okropny. Co to jest? I tutaj jest jakaś skrzynka. Co w niej? Są jakieś dwie książeczki? Dobra, pierwsza nazywa się Wiadomość Komara. Bzz, dziś zostałeś komarem. Aby wrócić do normalności, twoi przyjaciele muszą przejść grę i pokonać smoka. Ale podczas tego musisz wykonywać specjalne zadania. O mój Boże, tu jest 10 zadań. Powodzenia, komarze. A tutaj jest jakaś druga książka. Bolo, ja to do was mówię. Aha, czyli tą książkę, tą drugą muszę dać właśnie moim przyjaciołom. No dobra, to tą skrzynkę powiedzmy, że teraz sobie zniszczymy. Tędy chyba, o nie, wylecę, nie wylecę, jak to? Dobra, muszę sobie tutaj rozwalić. Tutaj sobie odbudowałem, żeby nie było nic podejrzanego. Okej, dobra, więc jestem takim właśnie latającym komarem.
Wow, ale super było na tym wędkowaniu. Złowiliśmy tony ryb.
O dobra, w takim razie oni już wrócili do domku. Zobaczcie, widzowie, teraz dam im książkę. Do Bolo i Ato. Dobra, w takim razie rzucimy tą książkę tutaj i zapukamy w drzwi.
Wow, ktoś puka do drzwi. Bolo, sprawdź, co to jest.
Dobra, idę otworzyć. Co tu jest? Co tu robi jakaś książka do Bolo i Ato? Bolo i Ato, do was mówię. Wasz przyjaciel Nunu został uwięziony w endzie u smoka. Gdy go pokonacie, wasz przyjaciel do was powróci. Powodzenia. O nie, Nunu jest w endzie.
O nie! O nie, musimy uratować Nuna! Proszę cię, Bolo!
Dobra, no to idziemy go uratować. Chodźcie pozbierać drewno.
Okej, w takim razie oni poszli do lasu ścinać drzewo, ale zobaczcie, ja mam tutaj książeczkę i pierwsze zadanie to ukąsi swoich przyjaciół. O Jezus Maria, dobra, tym komarem musimy do nich podlecieć i ich ukąsić. Patrzcie, jakie mamy tutaj żądło. Dobra, w takim razie podlecimy do Bola i zobaczcie, cyk!
Au, co jest? Co mnie ugryzło?
Ej, co to było? A chyba udajesz.
Ej, dobra, oni stwierdzili, że w ogóle udają, niemożliwe.
No...
Dobra, teraz ugęsimy sobie, a to cyk!
Ej, ała! Bolo, czemu mnie uderzyłeś?
Nie, no ja cię nie uderzyłem, to ty udajesz.
A może to Surson mnie ugryzł?
Okej, więc dobra, teraz ugryziemy sobie Sursona, zobaczmy, jak zareagują, cyk!
Ej, co jest? Co to za wielki komar?
Nie, ej,
To on nas gryzł. Ej, czy wy też jesteście aż tak głodni? Musimy coś zjeść.
tak, ja też jestem głodny. Zjadłbym sobie takiego schabika pysznego.
O kurczę, oni są głodni, widzowie. Dobra, w takim razie weźmiemy teraz sobie na przykład zgniłe mięso, zobaczymy, jak się wkurzą, bo właśnie to jest naszym następnym zadaniem. Daj im zepsute jedzenie. Okej, w takim razie podlecimy sobie. Zobaczcie, z nieba leci zepsute żarcie.
Co jest? Ten głupi komar dał nam zgniłe mięso.
No dobra, co z tego, że zgniłe, ale i tak je zjem. Om, nom, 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 nom.
O Kurczę, oni zjedli zgniłe mięso od komara, co tu się w ogóle wyrabia. Dobra, w takim razie następnym zadaniem jest trollu ich nowymi TNT. O kurczę, dobra, w takim razie weźmiemy sobie teraz to nowe TNT, patrzcie. Mamy coś takiego. Może na sam początek.
Dobra, no to idziemy zbierać jakieś żelazo.
Ja też chcę trochę.
Okej, dobra, w takim razie oni zbierają żelazo, a zobaczcie, jaki już mam TNT. Postawimy tutaj taki na przykład domeczek, dobra, i zobaczmy, jak oni zareagują na ten domek. Boom!
Ej, słyszeliście, coś wybuchło?
Wow, co tu robi domek?
Co tu robi dom?
Okej, są naprawdę w szoku, że tutaj jest jakiś dom, ale co powiedzą na właśnie to drilling TNT? Ale przedrillujemy właśnie ucho, uciekam stąd, bo jeszcze mnie zauważą.
O, co tu się stało?
Co jest? Jeden z nich umarł wręcz, a Surson poleciał na sam dół. O nie, tylko nie to. A co byście powiedzieli, jakbym zepchnął Bola?
A, nie!
O kurczę, przeżył, dobra.
Na szczęście przeżyłem.
Teraz na sam koniec damy im Ocean TNT. Patrzcie, wszystko zamieni się w ocean.
Nie, co to jest?
Nie, nie, tu jest jakiś TNT. O, tu jest ile kalmarów.
Okej, teraz sobie przeczytam następne zadanie. W jaskini stawiaj im rudy minerał. Patrzcie, co ja tutaj mam, dosłownie złoże diamentu. Ciekawe, jak oni zareagują, jak tutaj na przykład postawimy bardzo dużo diaksów. Dobra, postawimy właśnie sobie tutaj, tak, tak. Dobra, teraz tutaj, tak jest. I jeszcze tu, dobra, myślę, że wystarczy. Teraz czekamy, aż przyjdą.
Ej, co to są za diamenty? Co jest grane?
Co?
Dobra, wykopuję je.
Ile tu jest diamentów, widzicie to? Zbierajcie to szybko.
Wow!
Co jest, ale oni się cieszą, niesamowite dosłownie. Dobra, jeszcze raz sobie jednego z nich ukąsimy, na przykład Bola, cyk.
Au, no co mnie gryzie ciągle? To ten głupi komar, ale nigdzie go nie widzę. Ała, jak mnie swędzi ręka, bo mnie ugryzł.
Dobra, w takim razie trzeba przejść do następnego wyzwania. Teraz jesteśmy w jakimś innym kanionie, ale mniejsza z tym. Dobra, w takim razie teraz postaw przed nimi armię gąsienic. Patrzcie, tutaj ma właśnie takie gąsienice i one są ohydne.
Musimy wykopać więcej żelaza, żeby dostać się do Netheru.
Dokładnie.
Okej, w takim razie oni teraz kopią i zobaczcie, jakie glizdy do nich przyjdą. Zobaczcie, jakie okropne.
Co? Widzicie to? Co to za glizdy?
Ohydne.
Bijcie ich, ała, one gryzą!
<laughs> Ale wielkie glizdy.
A, gryzące!
Dobra, teraz z jednej i z drugiej strony będą, zobaczcie, ile tych glizd.
Nie, umieram! Nie, z tej strony też są!
Dobra, jeszcze więcej. Okej, myślę, że wystarczy. Tyle, już nie będę więcej im respił, ale okropne glizdy.
O, pomocy! O, Surson, pomóż mi ugryźć ich.
O nie, oni są chyba zbyt słabi na nie. Dobra, weźmiemy teraz karabinek i szybko pomożemy.
O, bum, bum, bum.
Bum, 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 nie ma tutaj żadnych glizd.
A, nie, jaki niefajny gwizdok.
Dobra, pokonaliśmy tych łaczków, teraz idziemy do Netheru.
Nie!
Okej, dobra, wszyscy idą do Netheru, zobaczcie to, widzowie. Oczywiście pójdziemy sobie za nimi, tylko muszę teraz sprawdzić, jakie jest następne zadanie. W Netherze zamień się w piglina i wyrzucaj im złe rzeczy. O tak, lubię prankować moich przyjaciół.
Dobra, zbieram złoto i tradujemy się z piglinami.
Tak, trzeba wytradować od nich perły. Ja już trochę nazbierałem, to idę się tradować z tym.
Okej, w takim razie będą się chcieli tradować. Teraz, słuchajcie, musimy zaciupać takiego piglinka. Okej, trwa teraz zamienianie się właśnie w piglina. Na chwilę przestanę być tym komarem. Dobra, jestem piglinem. Weźmiemy sobie teraz właśnie złoty mieczyk, dobra. Podejdziemy do nich, podlecimy, żeby się wytradować.
O, dobra, jest jakiś piglin. Panie piglinie, proszę, daj Mi perły od razu za pierwszym razem.
Masz, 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 ode mnie złoto też.
Okej, dobra, dali nam dużo złota, zobaczcie, ile to ich jest, a oni w ogóle nie wiedzą, że to jesteśmy my. Dobra, w takim razie teraz wyrzucam im dirta, zobaczymy, jak zareagują.
No co za piglin niefajny! Daj mi lepsze rzeczy, masz kolejną sztabkę złota i tym razem daj mi coś fajnego.
O kurczę, dobra, oni chcą coś fajnego, ale my na razie wyrzucimy tylko, może trawę.
No nie.
Co? No ten głupi piglin dał nam trawę.
Czekaj, może on nam da coś lepszego, jak dostanie blok złota.
O kurczę, ile nam dali? No faktycznie bardzo dużo, dobra. Okej, teraz to musimy dać perły, dobra, perełki 16, cyk.
Jest!
Jest, dał nam perły.
Udało się! Tak!
Zobaczcie, jak moi przyjaciele się cieszą, superancko. Weźmiemy sobie teraz książkę i zobaczymy następne zadanie. W normalnym świecie wybuduj gniazdo komarów i sprowadź tam przyjaciół. Dobra, w takim razie teraz idziemy do normalnego świata. Okej, w takim razie wszyscy weszli sobie właśnie z Netheru, a my idziemy budować gniazdo komarów. Okej, w takim razie tutaj zaczniemy sobie właśnie naszą pułapkę z komarami. Okej, damy sobie tutaj set 0, tak jest. Okej, właśnie tutaj postawimy sobie rusztowania, tu w tych miejscach. Tam dalej sobie wszystko przeciągniemy. O nie, nie tak, tam dalej masz iść. Okej, tak, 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 jest, wszystko dobrze. Tutaj oczywiście musimy sobie dać tłoka, tutaj drugiego, no i tu oczywiście trzeciego. Postawimy sobie przekaźniczki, tak jest. Tutaj wszystko połączymy sobie redstone'ikiem. To wszystko zakryjemy sobie zielonymi dywanami, żeby na pierwszy rzut oka nie wyglądało to właśnie jak trawa. Tutaj właśnie damy sobie set grass, a tutaj będą półpłyteczki i właśnie tam wpadną w tą naszą pułapkę. No i tutaj na dole narespimy mnóstwo komarów. Zobaczcie, ile tu jest komarów. O mój Boże, co tu się w ogóle dzieje?
Ja, ale wreszcie zabijemy tego smoka i uratujemy.
Ło, nie, co jest tu są te komary?
Aaaa! No robią!
O nie, zaraz umrę, one gryzą.
Ojejku, ja nie mogę sobie poradzić z tymi komarami, co za złe istoty.
Ssają mi
<laughs> Patrzcie, normalnie komar <laughs> się go przytulił. Co to było, widzowie, o nie. Dobra, moi przyjaciele na szczęście przeżyli. Patrzą się tutaj tak dziwnie na mnie, ale ja jestem tym dobrym komarem. Dobra, w takim razie teraz pora sprawdzić ósme zadanie. Będzie zniszcz wszystkie kryształy. Dobra, czyli musimy już się dostać teraz do endu.
Wow.
Ej, dobra, to chyba jest tutaj, mam już portal.
Wow, nie wierzę w to!
Dobra, to wkopujemy się wszyscy.
Okej, dobra, w takim razie oni idą teraz do Strongholda. Wszyscy się skopią, ale my już tam będziemy na dole na nich czekać.
Dobra, lecimy do tego portalu, do endu.
Okej, wszyscy weszli, dobra, w takim razie my wchodzimy teraz za nimi, ty. Okej, moi przyjaciele wszyscy dostali się do endu. Nasze zadanie brzmiało tak, żeby właśnie będzie zniszczyć wszystkie kryształy. Dobra, polecimy sobie tutaj i zniszczymy cyk i kolejne cyk.
Dobra, strzelam w te kryształy, ale nie mogę w nie trafić.
On nie może w nie trafić, ale ja właśnie sobie latam, je wszystkie niszczę.
Czemu kryształy niszczą się same? O co tutaj chodzi właściwie?
Nie mogę w to uwierzyć. Dobra, wszystkie kryształy zostały zniszczone. Ciekawe, czy kiedyś się skapną, że to ja komarem.
Ej, widzicie to? Nie ma żadnych kryształów. A to, czy ty wszystkie już zniszczyłeś?
No nie wiem, może jakaś moja strzała była zaczarowana czy coś.
Nie mam pojęcia, dobra, walimy tego smoka.
Tak, musimy go zabić!
Okej, dobra, więc moi przyjaciele biorą się teraz za smoczura, a my właśnie teraz po zabiciu smoka zamień się w niego. Okej, dobra, czyli musimy im pomóc w pokonaniu smoka. Okej, bierzemy tego minigana i będzie za chwilę Po tym smoku, zobaczcie, jak ten minigun mu dużo bije. Okej, dobra, smok ma już low, teraz ja go zabiję, słuchajcie, cyk, dobra, pokonaliśmy smoka.
Ej, co jest?
Wow, czemu nagle smok umarł?
Nie wiem, ale nam się udało.
Tak!
Okej, dobra, widzowie, w takim razie teraz zamienimy się my w smoczura. Dobra, uwaga, uwaga, jestem smokiem, zobaczcie to, widzowie. Dobra, w takim razie teraz do nich sobie podlecimy, będziemy ich trollować.
Ej, co jest? Czy to drugi smok?
Co? Chyba to jest jego brat!
Okej, może teraz, widzowie, wysadzimy im meteor TNT, na przykład tutaj, zobaczcie, jak się zdziwią.
Ej, co to jest za Co to ty?
Ej, ten smok postawił TNT, co tu się dzieje?
O, nas zniszczy!
O mój Boże, co tu się odwala, widzowie.
Aaaa!
Cały ten end wybucha. Ej, właśnie, pokonaliśmy smoka, a co z Nunu? Gdzie on jest?
Gdzie on jest? Rzucam w tego smoka dynamitem!
Okej, dobra, dostajemy dynamitami, pora się ujawnić.
Nunu, gdzie jesteś?
No, gdzie jesteś?
Tutaj, panowie, siedzę w klatce zamknięty.
Proszę! Tam jest!
Ej, słyszę go, o, jest tutaj, Nunu.
No, dobra, szybko!
Ratunku, rozkopcie mnie jakoś.
Dobra!
O, rozkopaliście mnie, jejku, dziękuję wam, moi przyjaciele, uratowaliście mi życie.
Cześć, Nunu, tęskniłem! Tęskniłem za tobą, Nunu! Niech no ja cię uściskam!
O kurczę, dzięki, dobra, w takim razie, a wiecie, kto był tym komarem wrednym przez cały dzień?
To był.
Skąd wiesz o tym komarze?
Omar.
Bo to ja nim byłem.
O nie, Nunu.
Co? Ty Nunu niefajny!
Au, nie bijcie mnie, no przepraszam, przecież, bo pomogłem przejść grę.
Zobacz! Zobacz, z okazji tego, że tam znalazłeś, to ja wybucham fajerwerkę!
Ugryzłeś mnie.
Bum!
O Jezus Maria, co ty wybuchasz? Dobra, mniejsza z tym, to już jest koniec tego odcinka. A wam, widzowie, jeśli podobają się moje filmy, wejdźcie właśnie na te, które wam się właśnie wyświetla na ekranie. Dzięki jeszcze raz za oglądanie, pa pa!